Witaj, boćku, kle, kle, witaj nam, bocianie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie.
Как скажешь.
Dość.
Там по пять злотых часто и фрукты есть.
Chodź sobie usiądź. To wiesz,
Что это? Опять?
Z drugiej strony to jest
Лиса!
Машу пригласили в баскетбольную команду. Я говорю, так она мелкая.
Ja też tak mam. Tak denerwował, bo masz to.
No niestety, stawiamy i można spróbować jeszcze raz.
To nie.
Ty siatkówka tam jest.
No jak? A myślę, że ja sobie tak. Ile ty masz?
Choć przesadzimy jeszcze raz. Czekałem cały rok, żeby tutaj wrócić jak wysoko w boje. Każdy biegnie do ciebie jak zły. Nowe pomysły na tatuaże, każdy ze mną. Tańczą wolne duchy, sufit nie możemy odpuścić. Tak jakby nie było jutra, tak jakby nie było jutra. Tańcz jakby nie było jutra, tak jakby nie było jutra.
Ale na szczęście nie głowę. Perfumy na jej bluzie już dawno wywietrzały. Dostałem w łeb od taty, gdy broniłem.
Dawaj, Matematyka.
Dobrze.
Are on vacation, and I got this one boy.
Cześć Gosia.
Zróbcie miejsce
Tak w ogóle to...
A ja? A ja? Popatrz na mnie, zapytałaś, czy mogę zrobić.
Что там есть?
A wiesz co jest? Żelazko. Ciężkie.
Bardzo dobrze. Idealnie, proszę, wybierz sobie nagrodę.
To jest siebie.
А у тебя, знаешь?
To teraz jedziemy.
Wzięłam specjalnie.
Będziesz grał na
Da.
jeden zero. Jeden, jeden.
Dwa, dwa. Co jest? Zosia!
Представляешь, там
Ma trzy lata.
Gdzie twój? A gdzie twój?
Za późno przyszedłeś. Tutaj się rozchodzi, wiesz. Nie wiem. Ale rozdawać ci zaraz.
Смотри.
Idziemy na stanowisko matematyczne.
Uwaga. Dobra, jeszcze
Nie.
Nie? Dobra, się znajdą.
Imprezy, wydarzenia, koleczkowianie.
Przedmiot
Na szczęście, no bo o jedenastej trzydzieści mieli kończyć. I my tak tylko stoimy, ja mówię, coś to za szybko przyspieszyli. Ja mówię, to trzeba dzwonić. Dobrze, bo jedenasta trzy weszło.
Kształćką.
A? Się zaczęło. No mam.
Super, proszę bardzo, szybki lizak.
Nie ma.
Ja takiego Chodź, pokaż ci, co zrobiłam z gliny.
Hej, dzień dobry, cześć.
Nie, to nie jest dobre.
Ja to sobie dałam.
To jak nowy, no. Jak nowy telefon, nie?
A jak ma teraz?
Nowa obudowa.
A.
To się świeci.
Dobra.
To jest koniec wtedy będzie.
Ale tak, ten droższy.
Okej, gotowe. Okej, gotowe.
Очень вставайте в очередь такую длинную.
Zaraz jeszcze będzie.
Jeszcze один.
Gotowe? Chodźcie bardziej w moją stronę, tu jeszcze jest miejsce. O, i startujemy. Patrzcie, tu.
Tak.
Aż błyśnie. Okej, przebieramy się. piętnaście, cztery, trzy, dwa. Stoimy, stoimy, stoimy. Świetnie, jeszcze jedno. Proszę bardzo. Śmiało. Proszę bardzo. Tutaj gotowe?
На всех одинаково. Тогда было семь, я хотела еще раз.
Uuu.
To jest ten głos, jest mi się podoba.
Tak, tak.
Моя работа.
Ben. Ben, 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 Ben.
Odwiedziliśmy dzisiaj budowę przy Zespole Szkół Ogólnokształcących numer osiem przy ulicy Wiczlińskiej. To właśnie za mną budowane jest całkowicie nowe skrzydło szkoły. W tym skrzydle e, znajdzie się dwadzieścia jeden sal lekcyjnych, ale także wspólne przestrzenie, także przestrzeń nazywana przystanią sąsiedzką, czyli miejscem, w którym to mieszkańcy tej dzielnicy będą mogli spotykać się, integrować, realizować swoje plany. To, co jest ważne, nie tylko pra-, prace są realizowane zgodnie z harmonogramem, jest nawet lekkie przyspieszenie, więc już w listopadzie tego roku mamy nadzieję, że w tej lokalizacji będziemy witać uczniów i mieszkańców naszego miasta.
Zapewnić bardzo komfortowe warunki nauczania. Poza samymi salami lekcyjnymi to też większe przestrzenie do pracy współdzielonej, pracy indywidualnej, ale i również zagospodarowanie terenu dookoła tego całej, tej całej przestrzeni. Łącznie tysiące dzieciaków będą mogły w bardzo komfortowych warunkach codziennie z radością i uśmiechem przychodzić do swoich
Znajdujemy się dzisiaj w szkole, która jest jedną, jedyną w Polsce, która była projektowana bardzo nowocześnie. Teraz jest wizytowana przez przedstawiciela między innymi właśnie Intela. Pokazujemy nasze osiągnięcia i pokazujemy, jak wygląda dzień w szkole życia, jak wyglądają zajęcia. Byliśmy przed chwilą, w, mieliśmy okazję zobaczyć zajęcia, jak wyglądają na przykład nauka matematyki poprzez gotowanie. No to pokazuje faktycznie, że jesteśmy tą jedną z nielicznych szkół w Polsce, która bardzo nowocześnie podchodzi do nauczenia najmłodszych mieszkańców naszego miasta.
Bardzo cieszymy się przede wszystkim, że miasto Gdynia oraz Zespół Szkół Ogólnokształcących numer osiem rozumieją potrzebę transformacji edukacji za pomocą nowoczesnych technologii.
Well, this has been a great visit. It's a beautiful school. Uh, it's very exciting to see some of the technology being used, it, both for the teachers and in the classroom.
To była świetna wizyta. Szkoła jest piękna. Cieszę się, że korzysta z tylu technologii zarówno dla nauczycieli, jak i w klasach.
So we're very excited at Intel to be helping support that, and it's a lovely school, and thank you for having us.
Jako Intel cieszymy się, że możemy wspierać ten projekt.
Trzy, cztery.
I radość i duma rozpiera mnie dzisiaj, kiedy przekraczam progi tej szkoły. To jest wiele lat pracy, dyskusji, rozmów, ale efekt jest naprawdę oszałamiający. To jest szkoła, która spełnia najwyższe światowe standardy. Wielka inwestycja, największa inwestycja ostatnich lat w mieście, ale inwestycja bardzo świadomie zadedykowana młodemu pokoleniu. To jest szkoła, która jest bardzo potrzebna w nowej, rozwijającej się części miasta. Będzie także ofertą edukacyjną dla mieszkańców oczywiście i młodych Gdynian z całego obszaru miasta. Edukacja to najlepsza przyszłość naszego miasta. To inwestycja w rozwój nie tylko całego miasta, ale też konkretna oferta dla młodego pokolenia. Dzisiaj ta szkoła staje się tego symbolem.
Rozpoczynamy rok szkolny dla blisko trzydziestu czterech tysięcy młodych Gdynian. To uczniowie szkół podstawowych, to uczniowie liceów, to także przedszkolaki. Rozpoczynamy terminowo drugiego września. Rok szczególny, dlatego że w tym roku w zupełnie nowej lokalizacji, czyli w Gdyni Wiczlinie, rozpocznie swoją działalność zespół, właściwie już rozpoczął zespół szkół ogólnokształcących numer osiem. To zespół szkół, w skład którego wchodzi szkoła podstawowa numer trzydzieści siedem oraz siedemnaste liceum ogólnokształcące przeniesione z ulicy dziesiątego lutego. To zupełnie nowy budynek, nowoczesna szkoła, bardzo, bardzo nowoczesne rozwiązania edukacyjne. Możemy powiedzieć, że to jest szkoła modelowa nie tylko jeżeli chodzi o województwo czy Polskę, ale jeżeli chodzi o cały świat, bo jest to szkoła flagowa między innymi Microsoftu. Mamy tutaj rozwiązania bardzo nowoczesne, ale przede wszystkim największą wartością miejskiej edukacji są nauczyciele i pedagodzy. I w tym budynku chociażby poprzez gotowanie będą uczyć niektórych przedmiotów, zatem innowacyjne podejście w nowoczesnej strukturze.
Ta szkoła jest, można powiedzieć, takim centrum innowacyjnej pedagogiki, nastawionej na pedagogikę myślenia, na pedagogikę działania i refleksji, więc to będzie nam przyświecało. Ta szkoła będzie wyróżniała się tym, że przestrzeń rozumiana w różny sposób będzie tym motywem wiodącym. Przestrzeń do współpracy, do podejmowania inicjatyw, przestrzeń edukacyjna, czyli jak Państwo przejdą się potem po szkole, zobaczą, że mamy zupełnie inne meble, mamy tak zwane blended furniture, czyli zupełnie różne i ławki, i krzesełka, i siedziska, dużo sof, czyli przestrzeń dostosowana do różnego, do różnego stylu uczenia się naszych młodych ludzi. Można będzie zobaczyć salę do gotowania dla uczniów, salę projektową, salę pracy zespołowej, przepiękną bibliotekę, która też zaprasza, żeby po prostu przyjść, wypożyczyć, czy w ogóle porozmawiać, pobyć ze sobą.